Hej, z tej strony Historical Gaming i dzisiaj będziemy grać Niemcami, nie tym razem Polską, ale Niemcami na Great War Redux. To taki Great War, tylko że bardziej fajniejszy. Według mnie mi się ten bardziej podoba. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, który się bardziej wam podoba, Great War zwykły, czy może w Rise of Nations, czy na tym, jak się nazywał ten mod? Ojej, jak się nazywał? Na Enzigu, o! Dobra, Niemcami. Niemcy, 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 Niemcy. Dobra, dawaj. Zagramy sobie przeciwko Austro-Węgrom. Taki mam fajny plan. I wygrać drugą wojnę światową. Jezu, znowu to przydzielanie jednostek. To jest takie wkurzające. Takie jest akurat. Dobra, napiszę 24. Dobra, 82. I teraz muszę to porozdzielać. Ale za chwilę, a to już... Nie no. Musiała być akurat ta liczba. Dobra. Jezu, nie odchodźcie, jak chcę was zaznaczyć, tylko ludzie. Chodźcie się tylko zaznaczyć, że was wybieram. Jak wam dzisiaj dzień minął? Bo no jest dobrze. Napiszcie w komentarzu. 5, 8, 9, 10, tik. A nie wydało mi się. A, bo jeszcze mam 10 tu. Dobra. Dobra. Daj to temu. Dobra, zmienię to. Wezmę, ustawię wszystkim na jednakową jednostkę, bo będzie wtedy łatwiej. Będę dodawał, będzie specjalnie sobie artę, bo wtedy artyleria była dosyć dobra w tych czasach I wojny światowej. Dobra, zacznijmy od World Politic.
Tak. Dobra. I rozwiniemy nasze niemiaszki. Rozwiniemy mnie dosyć militarnie. Dobra. Dobra. I zaczynamy to przydzielać. I się broń mi nadrobi. Będziemy po prostu się zbliżać do wojny z Austrią. Bo to będzie nasz pierwszy cel. Podbicie Austro-Węgier. I po prostu się przygotowywanie na Francję, na Rosję. Bo trzeba te państwa zdobyć, bo tak nie może być. Ja jedną rzecz nienawidzę w HoI-u. Taką, że oni nie... Zamiast powiedzieć... To jest tak Suwalszczyzna, Mariampol akurat tutaj. I zamiast to być oddzielone od Kowna, to jest połączone. I nie mogę dokładnie takiej granicy zrobić. Ale to jest tylko estetyczne, więc... Ale ogólnie HoI jest fajny dosyć. Dobra. Polityk wtedy mi się... Riotarian i utrzymamy Kaisera. Dobra. Dobra. Ale usunę te. Bo to mi się w ogóle... Obrona Afryki mi się kompletnie nie opłaca robić. W ogóle nie opłaca mi się Afryki. Dobra, jakie mamy okupowane terytoria? Dobra. Dosyć pięknie to wygląda. Będziemy się zbliżyć do wojny. Dzisiaj może podbijemy sobie Austrię na początku. Jezu, ja flotę nie rozumiem. Dobra. Dobra, idę. Rozwój pruskiego militaryzmu. To będzie tyle samo trwało to co. Ale spokojnie, nadrobię to. Tak, pomiędzy ten tak gór nie ma. Jeszcze nie zerwałem z nim, już zapomniałem. Idę zawsze w lewo. Nie wiem czemu jest jakieś uzasadnienie, że które jest lepsze, które gorsze. Nie wiem. To mi do bardzo dobro. O, to będzie dobry cel. Mi zwiększy.
Dobra, kruk będzie lepszy na początek. Potem zmienimy się oczywiście, ale... Dobra, zaczniemy to produkować. Wczesnego. Box. Dobra. Bo będę chciał odbudować Cesarstwo Rzymskie. A żeby to muszę. Does not exist. Not fraction. Suppress. Suppress, suppress, suppress. Czekam sobie, kiedy mi się cele porobią. Tylko. Na to. Tu. Pypy. Suppress. Stłumić. To było niby, że mam stłumić. Ten. Exist. A, event. Get even the German Empire events. No. Albo to. A, tak będę musiał mieć Austro-Węgry. No bo spójrzcie, tu mogę pójść albo wtedy, jak to zrobię, będę mógł pójść albo w Reichspakt, albo to. Dobra. Wolę to tracić niż... Bo tu jest takie fajne dodatkowe drzewko, że można, jeśli się przegra wojnę, odzyskać, można pójść no, w pewną stronę, albo można pójść w ogóle czerwone Niemcy. Uuu. W ogóle dlatego lubię ten moda, bo jest fajny dosyć. Dobra, rozwinę to. Pójdę wartę. Tylko 55 dni. Kiedy się ten backstab zrobi?
Dobra, przyspieszymy się na artylerię. Artyleria jest dosyć, dosyć istotna. Ojo. Będzie się długo nadrabiać. Tylko zobaczę sobie template nasze. Naszej armii. Dobra, tu są ze wsparciem. Dobra, więc muszę jedną rzecz zrobić. A tego mam ten. Dobra, bo muszę to. Nie to. Chcę Military Police jeszcze zrobić. Dobra. Niech to się rozwinie. Bo ja chcę zdążyć do zjednoczenia. Do zjednoczenia Imperium Rzymskiego. Dobra. Przygotujemy się. Całą armią ruszymy na Austro-Węgry. Rewolucja w Meksyku. W rzeczywistości to wygramy. Tak myślę. Nie jesteś... Bo Austro-Węgry nam osłabiały tak Niemcy. Nie. Nie będę wam głupot powiedzieć. Dobra. Po prostu Austro-Węgry trzeba wybić. Tyle. Ja coś mi dodaje, że mogę mam wojnę z... Moja non-intervention. Ale bym chciał pójść do Romanian Pact. Ojoj. Ale bym to chciał. Dobra, po Romanian Pakcie idziemy na wojnę z Austro-Węgrami. Prawie bym się przejęzyczyłem. Dobra, wezmę jakąś fabryki cywilne, zacznę robić zamiast tych wojskowych. Tak będę miał ich dużo więcej. Dobra, zacznę infrastrukturą się w ogóle zajmować. Nie. Oj, oj, już 200 broni. Ja, ładnie, dosyć. Dosyć, dosyć ładnie. A tu już będzie się powoli nadrabiać. I to też się za niedługo zrobi. Żeby się nie okazało, że to będą mieli... Włoch się nie lubić. A, wtedy mnie bardzo lubią. Dobra, ale wtedy z Austro-Węgrami się pogorszyło. Dobra, pójdę w Romanian Pact i zaatakujemy Austro-Węgry.
To będzie dosyć dobrym planem. Bo oni nie mają obstawionej granicy ze mną. W 100%. A Austro-Węgier będzie dosyć dobrym celem na podbicie. Już broń mi się nadrobiła. Dobra. Czego ja? Dobra, troszeczkę mi daj tego. Może to 400 dni się zrobi. Dobra. Jeśli ten Romanian Pakt zrobi, wtedy zaatakujemy Austro-Węgra. Poproszę, żeby... Dobra, Francja okupuje Fez. Dobra. W tym gameplayu będę chciał zrobić taką jedną rzecz, żeby zniszczyć, żeby pokonać Francję. Będzie jednym z głównych. Po prostu będę chciał podbić cały świat. O to mi chodzi. Bo raz mi się udało Francję podbić Niemcami. Więc akurat na tym modzie, więc też pójdzie. I wiem jedną rzecz, że jak Francja upada, to może wtedy można podpisać pokój z Ententą i wygrać wojnę tak w ogóle. Więc tylko Paryż trzeba zdobyć. Dobra, tego nie mogę zrobić. To jest też za wcześnie. Dobra, to rozwinę. Roman tak podpisany. I co, dołączyli do sojuszu? Nie, nie dołączyli. Oj, szkoda. A, dołączyli jednak. O. Dobra, pójdę. Wtedy będę miał wojnę z nim. Z ten. A, wtedy będę miał wojnę z Niemcami teraz. O, teraz będzie ładny dosyć. Taki potrójny atak na... Będzie chętnie z każdej strony. Jeszcze tylko z północy i południa by wystarczyłoby i Francja. Nie Francja, Wielka Brytania, Austro-Węgry by padły. Szybkością. Bo Austro-Węgry mają takie drzewko. Tutaj Rosja ma takie drzewko. Może pójść dalej w Romanowa lub tam po stronie Niemiec ten. Ciekawe, czy może pójść w Komuchów. Ale już idą produkować pierwsze czołgi. Nie tym razem. Nie będę się ścigał, bo Niemcy podczas I wojny światowej nie mieli w ogóle czołgów. Takich. Dopiero produkowali przez 1916.
Ale zabawna liczba teraz jest fabryk. Żeby nie Austro-Węgry mi nie dołączył do Ententy. Jeśli dołączył, to ojoj, nie chcę mieć wojny z Francją. Potem jeszcze z Wielką Brytanią. <gasps> O, Wielka Brytania nie gwarantuje. Wow, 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 cudownie. Cudownie, że nie gwarantuje. Wtedy będę miał wojnę z tymi pałachami. A ja nie mam broni w plusie, więc nie wiem, czy jakieś dywizje doślę tam. 13. Dobra. Bo nie mogę poszerzyć, bo jeszcze za wcześnie. A jak to dywizje są? 18, dobra, damy. Jeszcze jedną mamy 20, dobra. Wojna. Proszę, dawaj, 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 gościu. Jest. I co, mamy wojnę z Austro-Węgrami? A. Ale jest tyk. Dobra. Ale oni nie przyjęli Call to Arms. Czekaj. Czemu nie dołączacie do wojny przeciwko nim? Nie zgodzą się wtedy. O! Nie chcecie się? Dobra, jak chcecie. Dobra, zaczniemy powoli ich puszować. Z lagi teraz. O, wojna domowa w Austrii. Dobra, jedziemy z tym koksem. Są teraz osłabieni, więc jedziemy. Zenek, jedziesz. Czy ich przyjąć? Ale wtedy będę miał zablokowane drzewko. Tak naprawdę. Żeby to zrobić, muszę być Austrię. Czyli w rzeczywistości jeszcze tych muszę chłonąć. Więc Austro-Węgry też musimy ich zniszczyć. Dobra, weź to. Nie przyjmujemy. Dobra, jeszcze... Czy oni jest... Dobra, a oni mają wojnę tylko... Jak chcesz, żeby... Dobra, nie dołączą do wojny. Nie. A wy Call to Arms też nie przyjmiecie z Węgrami? Czemu? Ja muszę podbijać. Dobra, weź. Spróbuj. Dobra, o. Dobra. Dobra, szybko idź pod Wiedeń, kiedy nikogo tam nie ma. Dobra, udało się. <laughs> Zdobyłem Wiedeń. <laughs> Dobra. Dobra, ładnie. A ty idź pod Pragę szybko. To nawet... To wiem, że mamy wojnę. Dobra, dawaj. Pomóżcie mi zniszczyć Węgry.
Dobra, niech oni to zniszczą ich. Niech zniszczą tych Węgrów, bo mi się bardzo... Bo oni mi nie są na rękę, bo ja chcę tylko po to, żeby mógł zrobić celi. I się to rozwinie. Dobra, tyk. Dobra, pójdzie pod okrążenie jedna dywizja. Mamy Pragę, mamy to. Lwów, a Kraków muszę. Ale nic tu nie mamy, żadnych dywizji, noż. Kurczę. Dobra, weź to obkrąż. Dobra, tu. Nic nie mamy tam w ogóle żadnych dywizji. Dobra, weź to. To 13, to co chwilę wyrekrutowałem. Dobra, bo oni będą mnie... Ten. Weź tu dosi. Weź to dosi tu bardziej. Dobra, poszedł kocioł. Ale teraz to ładnie wygląda. Weźcie tu zdobądźcie ten Budapeszt. Okrążyli to. Trochę trzymam kciuki za Austro-Węgrów, ale Austrię, ale wolę, żeby oboje przegrali. Wtedy będę mógł otworzyć Austro-Węgrów. O. Pokonali... Oni mi już na Opole, w Opolu są. O, dobra. Dobra, Katowice odbite. Idź to... O... Tu doszli jedną dywizję. Dobra, weź tu. Doszli. Dobra, weźcie tu. Dobra, bo oni mi już tam idą. W morze Śródziemne. Weź. Weź tu pokryj, gościu. Tu jedną dywizję weź tu. Daj. Tak. Dobra, weź tu, obkrąż tu. Dobra. Dobra, weź to ten. I tu chcę. Tak. Odpal mi ten plan. O, Ottoman, ale wtedy dołączą do tych. Dobra, jeszcze mi się nie opłaca przyjmować Osmana, ale on ma wojnę z tymi. Nie wiem, czy to specjalnie to zrezygnować. Tego po to, żeby potem go dodać. Kiedy będzie naprawdę potrzebny, a nie teraz. Kiedy ma wojnę z tymi, ale państwa w kanastary wygrywają. Serbia, Grecja i Bułgaria. Weź teraz tę dywizję obkrąż, kolejny.
Powstanie w koloniach. Dobra, weź. Dobra, weź to zablokuj, tak. To pójdzie w obkrążenie do Krakowa. O. Kto zrobił na więcej? Ja mam 5. O! Wreszcie upadli. Dobra. Dobra, tylko States. Wow. Banan, dobra. Tyk. Jaki teraz wielki P German. Ale teraz tak. Ole Imperium teraz łogościu. Bo mam teraz tak dużo tego, że mogę. Zaczniemy to korować. Ujuj, gość, będzie piękne. Przyjąć cały. Czy dołączenie do wojny tylko po to? Dobra, weźmy to, pójdźmy. Dobra, oddam im te terytoria. Niech mają to. Dobra, niech se mają, niech się cieszą chłopaki. Dobra, stłumiliśmy. Austro-Węgry, dobra. To na dzisiaj tyle. Jak widzicie, podbiliśmy bardzo dużo. Miłego dnia, wieczoru życzę.